Uderzył w przechodzącą przez jezdnię kobietę, po czym stracił panowanie nad kierowanym przez siebie pojazdem. Wjechał na przystanek autobusowy, na którym znajdowały się osoby oczekujące na autobus. W tym momencie wiemy, że no niestety na miejscu kobieta, która przechodziła przez przejście dla pieszych, poniosła śmierć na miejscu. Kierujący pojazdem jest na tą chwilę w naszej dyspozycji. Dodatkowo pięć osób, które znajdowały się na przystanku autobusowym. Pięć osób jest zabrane do szpitala, w tym jedno dziecko. No i niestety też jeden stan jest zagrażający życiu i zdrowiu.
Mhm. O tym e, kierowcy, czy coś możemy więcej powiedzieć? E, Czy to mężczyzna, kobieta, w jakim wieku?
Jest to mężczyzna, czterdziestopięcioletni obywatel Polski, e, posiadający prawo jazdy. E, jest to kierujący, który był trzeźwy. Na tą chwilę po-, policjanci pracują na miejscu, ustalają okoliczności tego zdarzenia. Oczywiście e, pod nadzorem tutaj biegłego z zakresu wypadków e, drogowych będą ustalane wszelkie okoliczności tego zdarzenia, jak i prędkość kierującego tym pojazdem. Kobieta przechodziła na tym przejściu, którym jest najbliżej nas. E, poruszała się prawidłowo po przejściu dla pieszych.
Czyli musiała być bardzo mocno uderzona, skoro jej ciało leży jakieś pięćdziesiąt metrów dalej.
To będą ustalać e, policjanci, z jaką prędkością poruszał się kierujący pojazdem, e, by móc wysunąć później jakiekolwiek wnioski. Na tą chwilę policjanci e, wykonują oględziny wypadku drogowego, oględziny pojazdu. E, oczywiście są zbierane wszelkie ślady, które pomogą w ustaleniu e, chociażby prędkości kierującego e, tym pojazdem.
Właśnie, panie rzeczniku, może wróćmy na chwilę jeszcze do tego kierującego. Czy można mniej więcej powiedzieć, za co on będzie odpowiadał, skoro kobieta tutaj poniosła śmierć na miejscu?
No na tą chwilę będziemy mogli tutaj mówić na pewno o wypadku drogowym, aczkolwiek o tym już się będzie wypowiadał e, sąd.